Cześć, dzień dobry. W ubiegłym roku, czyli w 2025, na koniec roku Chorwaci wprowadzili zasady poruszania się w cieśninie Paszmańskiej, czyli między wyspą Pašman a kontynentem, w pobliżu bardzo popularnego czarterowo Biogradu. I te zasady mogłoby się wydawać, że dotyczą tylko bardzo dużych jachtów, bo tych powyżej 15 metrów długości, natomiast takich w czarterze jest coraz, coraz więcej. No i biorąc taki jacht w czarter, no niestety musimy się do tych zasad dostosować. A mówią one, w jaki sposób w tej cieśninie poruszać się idąc w górę, czyli na północny zachód, czy w dół, idąc na południe, czyli południowy wschód. Są to nowe zasady. Możemy się spodziewać wzmożonych kontroli, zanim się żeglarze, motorowodniacy, czyli my tego nauczymy. A stare powiedzenie mówi, po co płacić mandat, po co płacić policjantowi, jak można wydać kelnerowi w dowolnej konopie. O tych zasadach przeczytacie w oficjalnych locjach. Ja je mam z oficjalnej locji, tylko że na pokładzie nie znajduje się przeważnie oficjalna locja, a nawet jak się znajduje, to ona nie jest na tyle aktualna, żeby zawierała te zasady. Nawet jak kupicie nówkę sztukę nieśmiganą locję, czyli peliar chorwacki, ona tych zasad może nie zawierać, może nie być zaktualizowana. Na takie aktualizacje no, musimy sobie sami sprawdzać. Ja te informacje zaczerpnąłem z podsumowania aktualizacji za rok 25. Link do tego jest w opisie, jak również w opisie filmu jest link do artykułu, który napisałem na naszej stronie Morki. Tam jest przetłumaczenie tych zasad i dużo więcej rysunków. Można sobie tam zawsze zajrzeć. Zapraszam. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania filmu. Partnerem kanału jest Szkoła Żeglarstwa Morka, oferująca czartery jachtów na całym świecie, szkolenia żeglarskie, motorowodne i specjalistyczne, autorskie podręczniki dla żeglarzy i motorowodniaków oraz doskonałe kursy online. Zajrzyj do nas i sprawdź nas. Gwarantuję, że się nie zawiedziesz. www.morka.pl. Polecam, kapitan Piotr Lewandowski. My mamy wyspę Pašman, Pašmanski Kanal, Pašmanski Tjesnac. Tak? I Tjesnac, dokładnie. I gdzie to jest granica? No, granica jest określona przepisami. Narysujemy ją sobie. Północno-zachodni kraniec zaczyna się na przylądku Tukliaczan Poprzez światło Riczul, poprzez światło wyspy Galeszniak w kształcie serduszka, idealna na walentynki. Zachodni kraniec wyspy Bisaga Mala, to jest wyspa Bisaga Mala i północny kraniec wyspy Garmeniak. I sobie zrobimy, narysujemy w ten sposób, żeby ładnie było widać tą granicę. W OpenCPN fajnie można rysować, nam się to przyda. Mamy północną granicę Pašmanskiego Tjesnaca. Południowa granica jest prostsza, bo południowa, też ją oczywiście narysujemy, biegnie od Zatoki Soline na południe od Biogradu do przylądka Studenac. Tak, ładna nazwa, tak jak sieć supermarketów w Chorwacji też są Studenace i sklepy. Tak, i to jest ten obszar, w którym statki o długości większej niż 15 metrów no, obowiązują bardzo szczegółowe zasady ruchu, a tych statków troszeczkę jest coraz więcej w czarterze, więc trzeba sobie na to zwrócić uwagę, no bo mogą się posypać mandaty. I co jest w tej cieśninie paszmańskiej ustanowione? Są dwa kierunki ruchu ustanowione. Kierunek w części południowo-zachodniej, jak się łatwo domyśleć, będzie biegł z północnego zachodu na południowy wschód, bo ruch mamy prawostronny, i kierunek północno-zachodni, będący po północno-zachodniej części, przepraszam, północno-wschodni, będący po północno-wschodniej części tej cieśniny. No i tutaj ruch będzie prowadził z południowego wschodu na północny zachód. One też są określone i też je narysujemy. Proszę bardzo. Rysujemy sobie ten kierunek południowo-zachodni. No to mamy tak. Od wyspy Garmeniak przez przylądek Briżinę, światło Pašman, światło Czawatul. I teraz co mamy dalej? Punkt przecięcia linii namiarowej świateł Babac i Czawatul, czyli tutaj na linii namiarowej tej. No oczywiście z południową tą granicą naszej cieśniny. Klik. Kolejny punkt wyznacza nam Południowo-zachodni kraniec wyspy Planac i światło Katarina. Oczywiście też tu z przecięciem. Postaram się w miarę to równo narysować. Klik. Potem światło Katarina, światło Babac. No i tutaj przecięcie oczywiście granicy, ale jest to określone, że granica z namiarem światła Czawatul i światła Babac, czyli o, no powiedzmy gdzieś tak w nocy jakbyśmy szli, to fajnie będzie to widać, bo no światła wejdą jeden na drugie, nabieżniki można sobie robić nawet swoje prywatne. Tutaj jest właśnie taki prywatny nabieżnik. O nabieżnikach film robiłem. Dobra, kierunek północno-zachodni, północno-wschodni, przepraszam, bo on jest przecież po północno-wschodniej części wyspy. Rysujemy. Już sobie rysowanie. Zaczyna się od Zatoki Soline, przez światło Biograd na Moru. Tutaj światło tej mielizny Koczerka, światło kolejnej mielizny Minerva, światło Riczul. Tak, użyjemy najbliższego punktu. Co mamy dalej? Światło Riczul mamy. Światło Galeszniak. Tak, używamy tego punktu. Południowo-zachodni, czy tam zachodnia część wyspy Galeszniak. I znowu będziemy mieli punkt przecięcia linii namiarowej pomiędzy środkiem wyspy Czawatul a światłem Babac. Środek wyspy Czawatul, Babac, no to pewnie gdzieś to gdzieś tak wyjdzie. No nie mogą się pokrywać, to wiadomo. Dobra, jedziemy dalej. Zachodni kraniec wyspy Komornik, światło Komornik, światło na południowo-wschodnim krańcu Babaca, Babca, ciekawe jak to się prawidłowo odmienia, światło Planac, Północny kraniec wysepki Katarina i punkt przecięcia południowo-wschodniej granicy cieśniny z linią namiarową pomiędzy południowo-zachodnim krańcem wysepki Planac a światłem Katarina. Południowo-zachodnim, czyli tym, a Katarina, no czyli wejście powiedzmy no gdzieś tu, tak jak tutaj było. Tak. I mamy dwa takie systemy ruchu. I jednostki o długości 15 metrów lub większej muszą korzystać z tych pasów ruchu w następujący sposób. Z tego południowo-zachodniego pasa korzystają, jeżeli idą z kierunku północnego na południe, tak ogólnie można powiedzieć, czyli z góry do dołu, no i z tego kierunku korzystają, jeżeli idą na północ. Tak? No ruch mamy prawostronny, jest to proste. Natomiast teraz pojawia się pytanie, no dobra, bierzemy łódkę w czarter w Biogradzie i chcemy płynąć na południe i jak ja mam stąd popłynąć sobie, no nie wiem, no na południe, no tu nie mogę, czy mam całość tak objeżdżać, to jest strasznie dużo mil morskich. Zobaczmy, ile by to było, zmierzmy. No to jest ponad 3,5 mili, czyli w dwie strony to będzie 7 mil, no to kawał drogi. Wyznaczono przecinanie dla jednostek o długości 15 metrów lub większej i przecinanie tych torów, i ono może się odbywać albo pomiędzy rytem, czyli przylądkiem Brżinę i światłem Ruczul, czyli tędy, tu, w jedną i w drugą stronę można przecinać tutaj, czyli w tym regionie możemy przecinać na tej linii. Może sobie zaznaczmy, narysujemy. Teraz sobie to zrobimy kolorami jakimiś, czyli tu możemy przecinać. I drugie miejsce przecinania znajduje się na linii Biograd na Moru i Tkon. Czyli mamy Tkon, Biograd na Moru. No po wyspie nie pojedziemy, więc trzeba przyjąć, że tu jest to miejsce przecinania.
Czyli nie jest tak źle. Z Biogradu możemy tędy tu przeciąć i wychodzimy tędy. Wchodząc do Biogradu, no jest łatwiej, idziemy tędy, no ale jeżeli do Biogradu idziemy od strony północnej, no to wchodzimy tędy, idziemy aż tu i tu przecinamy. Nie ścinamy wcześniej, nie jest to dozwolone. Oczywiście, jeżeli poruszamy się łódką powyżej 15 metrów długości. Tak? Co tutaj ciekawego jest jeszcze w tej strefie? No, maksymalna prędkość dla jednostek powyżej 15 metrów długości nie większa niż 8 węzłów. O tym trzeba pamiętać. I zabrania się statkom kotwiczenia, ale to wszystkim statkom w pasach ruchu. Czyli tutaj w tych pasach ruchu nie wolno się zatrzymywać, ani nie wolno kotwiczyć. I to bez względu na wielkość jednostki. Tu jeszcze ciekawostka taka. Ciekawostka taka dotyczy przecinania, gdyż no tutaj w Biogradzie, kto był, te wie, kursują promy, one często chodzą między tymi wyspami, tak? Promom pozwolono na, czyli statkom tak zwanym w regularnej żegludze przybrzeżnej oraz jednostkom publicznym, no, mogą przecinać te tory właśnie pomiędzy wyspami Sveta Katarina i Planac. Nam tego nie wolno robić i tutaj w tych przepisach no to tak wychodzi, że no małym, no ciężko powiedzieć, małym wolno, ale tym powyżej 15 metrów nie wolno, aczkolwiek ja bym był ostrożny z tym przecinaniem dla małych jednostek też i jak już, no to bym przecinał w tych miejscach wyznaczonych. Oczywiście przecinając ustępujemy drogi tym, które idą wyznaczonym torem. Mam nadzieję, że materiał się podobał, że dostatecznie wyjaśniłem te zasady. No, musimy ich przestrzegać, zwłaszcza jak bierzemy łódki powyżej 15 metrów długości, a takich jest w czarterze coraz więcej, są coraz bardziej popularne. No cóż dużo mówić, są one wygodne i mogą pomieścić trochę więcej osób. Ja zapraszam do korzystania z naszych usług, szkoleń w Chorwacji, które robimy, czarterów jachtów, oglądania innych filmów. Myślę, że teraz cała seria będzie dotyczyła Chorwacji, aczkolwiek o zasadach ruchu filmy już robiłem, one się niewiele zmieniły. Do zobaczenia na wodzie, szczególnie Adriatyku. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!